I zapraszam kolejny znak, tym razem wagi. Wagi na rozkład. Pierwszy rozkład w tym roku, który jest od 7 stycznia do 21 stycznia, czyli do okresu nowiu. Nów będzie w wodniku, a pełnię mamy w raku. Energia, tak jak wspominałam we wstępie, energia rodziny, energia dużych emocji, energia poczucia bezpieczeństwa. I na bazie tej energii możemy zmierzyć się z pewnymi rzeczami, coś przepracować, z czymś pójść do przodu. I wyciągam dwie karty na świat wewnętrzny i świat zewnętrzny. Pamiętajmy, że dwa te światy się przenikają, emanują na siebie i wpływają w jedną i w drugą stronę. I dla wagi. Wewnętrzny świat pokazuje się w karcie księżycowej, czyli dużo tam jest emocji. Te emocje mogą Ci, wago, w pewnym momencie zaciemniać obraz tego, na co powinnaś patrzeć. Ale jest to też karta kobiecości, więc ta wewnętrznie jakby jest potrzeba rozwinięcia tej Twojej kobiecej strony. Patrząc na to, że jesteśmy w energii pełni księżyca, pełni w raku, to co mówiłam tam, to jest właśnie ta karta, karta kobiecości, karta księżyca, czyli bardzo mocno ta energia wpłynie na Twój, wago, wewnętrzny świat. Poczuj, jakby zaakceptuj swoją kobiecość, tak? Wejdź w tą kobiecość. Jeżeli jesteś mężczyzną, zaakceptuj swoją wrażliwość na piękno, zaakceptuj to, jaki jesteś. Waga w ogóle sama w sobie jest wrażliwą osobą i może mężczyźni spod tego znaku mogą mieć z tym problemy, ponieważ ten zewnętrzny świat chce, abyście byli w stereotypie męskim, czyli taki raczej macho, facet ma być macho, ta wrażliwość u mężczyzn była bynajmniej niezbyt chętnie widzianą cechą, to się zmienia, chwała Bogu. Więc tak, dużo pracy z emocjami, patrz, czy te emocje nie blokują Ci w tym świecie wewnętrznym Twojego poczucia wartości, Twoich możliwości. Tak, one też tam w tym świecie powinny mieć swoje miejsce i być w równowadze w tym świecie wewnętrznym. Ale dużo, dużo emocji.
Tak, czyli zwracamy uwagę na swoją kobiecość, jeżeli jestem kobietą, na swoją wrażliwość, jeśli jestem mężczyzną. I patrzymy, gdzie te emocje, czy one nas nie prowadzą gdzieś na manowce. Świat zewnętrzny w karcie wisielca, karta małego oświecenia, karta, która mówi o bezruchu, czyli jakby nie jest zalecany w tej chwili dla wagi jakiś wielki ruch do przodu, jakieś działanie. Myślę, że dlatego, że tych emocji w środku tyle, tak? Dopóki się tu nie uporasz z tym, to może nie działaj, nie działaj. Patrz sobie na ten świat, co się w nim dzieje, spróbuj popatrzeć na niego inaczej. Zawsze możemy powiedzieć, mogę zobaczyć tą rzecz inaczej. Jest inny punkt widzenia i chcę z tego innego punktu widzenia spojrzeć, tak? Z mojego już to widzę, a teraz może popatrzę z innej strony, żeby mieć całościowy ogląd. Więc troszeczkę zatrzymania, bardziej się rozpraw z tymi wewnętrznymi emocjami. Zapraszam na indywidualne spotkania, na indywidualne rozkłady. Zostaw wiadomość w komentarzu i wtedy możemy się spotkać na indywidualnym rozkładzie. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.